No, dzisiejszy dzień jest bardzo, jest bardzo miły dla naszego klubu. Podpiszemy umowę o współpracy z firmą Meden. Chciałbym tu także od razu podziękować tutaj po prostu nieobecnemu panu Wiesławowi Zince. Umowa, którą, no, którą dzisiaj podpiszemy, jest dla klubu naszego bardzo ważna, ponieważ podnosi poziom organizacyjny naszego klubu na wyższy poziom. Będziemy jako klub posiadali najlepszy sprzęt rehabilitacyjny, jaki jest dostępny na polskim rynku i tylko do naszej własnej, do, tylko do naszego własnego wykorzystania. Będzie to chyba jedyny klub w Polsce, który posiada na takiej, na takiej, na takiej jakości taki sprzęt medyczny, który będzie, który będzie potrzebny zawodnikom nie tylko podczas kontuzji, ale także do przygotowania przedmeczowego, przedtreningowego. No, firma Meden jest, jest największą firmą w Polsce, która się zajmuje produkcją tego typu sprzętu medycznego i, i pozyskanie takiego sponsora i partnera jest dla naszego klubu bardzo ważną sprawą.
Firma Meden działa od osiemdziesiątego dziewiątego na rynku polskim. Tak naprawdę od lat wspieramy polski sport. Wspieraliśmy Polski Związek Piłki Nożnej przed Euro dwa tysiące szesnaście. Nasi piłkarze trenowali nieraz na naszym sprzęcie. Wiele klubów trenuje na naszym sprzęcie, gdzieś na zewnętrznych bazach zabiegowych. Wspieramy, wspieramy pi-, polską siatkę. Tak naprawdę sprzęt, który tutaj dostarczyliśmy do A Z S Koszalin, to jest sprzęt, z którego korzystają największe federacje na świecie. Jest bardzo popularny we Francji, korzysta z niego P S G, wiele innych znanych drużyn na świecie. Jakby chęć nasza wsparcia klubu A Z S Koszalin jest, wynika z, no, z kilku aspektów. Po pierwsze jakiś taki patriotyzm lokalny, ale też wiara w to, że, że klub ma przed sobą przyszłość, że będzie się rozwijał, że będzie inwestował dalej w, w dobrych koszykarzy, którym chce się grać i że to po prostu przyniesie wyniki klubowi i że, że kibice będą dalej wspierać klub i że po prostu w ciągu jakiejś tam perspektywy czasowej ten klub uczyni kolejne postępy. Tak naprawdę rehabilitacja i proces takiej prewencji sportowej jest to nieodzowny element sportu profesjonalnego i dlatego uważamy, że, że ten sprzęt po prostu tutaj się przyda. Z jednym takich, może nie będę opisywał każdego sprzętu, bo to tak naprawdę jest, dostarczyliśmy stoły do, do masażu, których jesteśmy producentem, jesteśmy trzecim największym na świe-, w Europie producentem stołów.
Maty sportowe, jakieś takie podstawowe też rzeczy, ale dostarczyliśmy też bardzo innowacyjne urządzenia, na przykład terapię, tekaroterapię francuskiej marki Winback, z której naprawdę najlepsze federacje na świecie korzystają. Jest to na zachodzie, powiedzmy, pewien standard w klubach sportowych. W Polsce tak naprawdę jest kilka klubów sportowych, które mają dostęp do, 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 do tej technologii, a ona znakomicie przyspiesza jakby efekty regeneracyjne, więc poza jakby takim aspektem rehabilitacji w przypadku kontuzji mamy tutaj bardzo duże możliwości jakby przygotowania koszykarzy, żeby tych kontuzji po prostu nie łapali. Więc, więc naprawdę przyspiesza bardzo mocno metabolizm, wspiera jakby mobilizację zawodników i, i liczymy na to, że po serii specjalistycznych szkoleń jakby tutaj fizjoterapeuta A Z S-u będzie w stanie w pełni wykorzystać możliwości tych urządzeń i, i, i to wpłynie na, pozytyw, na pozytywną grę koszykarzy i że po prostu będziemy się cieszyli wszyscy sukcesami klubu. Są dwa egzemplarze tej samej umowy, żeby nie było. <laughs>
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję za umowę.
To pana umowa, bo tu jest mój podpis, a ja zabieram z pana podpis.
Bardzo proszę. Tak jest.
Jeszcze w podziękowaniu szalik klubu dla firmy Meden-Inmed.
Jeszcze może taki skromny pierwszy gadżet, który będzie może na meczach pan zakładał, będzie nam bardzo miło.
Dzięki. Dobra, dziękuję bardzo. Nie było go w umowie, ale także dodatek.
Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dzięki. <laughs>
Bardzo dziękuję.
Teraz na zakończenie, tak jak wspominałem, jeszcze prezes klubu.